Siema, z tej strony ja Senator oczywiście i gramy dzisiaj w grę Stumble Guys. Oczywiście, że wpisujemy kod, do którego dołączymy i zagramy dzisiaj sobie z Wojtesem. Zaczynaj rundę! On ma chyba nowego skina banana, który był dawno już temu. Ten z super gujem i z tym kotkiem. Ma 78 żetonów, a jakim cudem? No dropnął ci się 75. Widzimy się na rundzie. I takie mapy jak Nod Nasz, Hanidrot i Nondarment nie zostały usunięte, to są nadal do grania. Tylko że ich tutaj, o, widzicie? Gramy też sobie na autach. Będziemy i pokażę wam jednego trika. Patrzymy, co on w ogóle robi. Ej, weź, dawaj, przechodź, dawaj. No przechodź to. Patrzcie, patrzcie, co on zrobi.
Ona się wysrała.
Są serie auta. Ja nie cheatuję. Tylko normalnie gram. To nie są cheaty, nagrywam to, kiedy już update wstąpił do gry. Bo Wojtek to nie mógł zagrać tego. Gdy dostał przedpremierowo, to nie mógł z nich zagrać. Nie, to jest dla trzy osoby. No, dobra. Za 4 godziny oczywiście, że mam skiny. Jak chcecie, żebym coś nagrał na kanał Robloxowy. Nie wiem. On miał nie by dawać gemów, ale może sobie dać. W sumie zostaje mu chyba 40. Zostaje mu 43 lub 2, 42. To widzimy się, jak on będzie otwierał skilla. Widzowie, wziąłem kamerę. Zabrałem ją telefon. Ja niestety nie patrzę.
Red Fox! Zagramy kolejną rundę standardową. Teraz ja będę robotę. Biorę Block Dasha na pierwszą mapę. I dajemy trzy osoby. Teraz ja i... Dobra. Trzy osoby stwórz. Stworzę. 9, 2, 2, 1, 9, 9. Stworzę jeden i mój kolega stworzy kod. Na końcu odcinka mój kolega stworzy kod, ja na niego wejdę. Znaczy, nie, ja go na niego najpierw nie wejdę, ja go wrzucę. Kto z widzów obejrzy, dołączy do kodu. Macie, widzowie, 2 godziny, aż jeden nie będzie miał po prostu. No, wiecie co. Block Dash Infinity i możemy robić Infinity Block Dasha. Jak chcecie. What? XD. To jest tak, że widzowie, robimy Infinity, że sobotę. Robimy, dawajcie Icy Highs na jedną osobę i robimy triki. Tworzymy grotę. Dobra, czekamy z grotą. Sprawdzimy, czy będzie chciał do nas dołączyć. Game full tam nie ma. Dobra, zagramy sobie Icy Highsa. Widzimy się wkrótce. Losujemy się, bardzo długo mi się to losowało, ale na szczęście wylosowało nam mapę Icy Heights. Lecimy od razu. Co jest? Jak to Wojtek dołączył? Co on chce zrobić? Może się odbić. Dobra. Lecimy.
Widzowie, ostatnia rzecz. Przetestujemy. Oto Icy Ice. Na jedną stronę Race Maps. Hot Wheels też jest na Race Maps. Dobra, super slide. Dobra. Zigzag. No zigzag. Spróbujemy zagrać Ice Super grę. Tą grę. I zaskoczyłem odcinek. Mój kolega Ready. Zaraz kod, do którego każdy będzie musiał dołączyć z widzów. Na Infinite Long Dasha. 32 osoby mają szansę dojść. Ja wam pokazuję, ja w komentarzach napiszę kod. Chyba że Wojtek, Wojtek będzie pisał kody na moim Discordzie. Ale perfect, jednak nie perfect slide. No nie, to nie jest perfect slide. Nie. O. Lecą, lecą. Uj. Napiszę w komentarzu, tak. Nie, widzowie, nie napiszę w komentarzu, tylko napiszę w opisie, więc wchódźcie w opis tego kodu. A ja będę sobie oglądał. Wojtek będzie pisał kody, a ja będę je tworzył na Discordzie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zasubskrybujcie make, make, make TikTok. Pokażę wam jedną TikToka. Jednego TikToka.
Patrzcie. Muszę uciekać. O nie! Idziemy się. Już się robię, osób nie obserwuję. Ciasko. Ciasko. Ej, halo! Ej, to, halo! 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 Co? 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 Widzowie, znowu! Kosztuje 8000 złotych! A więc tak, widzowie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie lajka i suba, to więcej filmików. No i nara!